No na pewno rodzinny dom. Mieszkaliśmy w domku z ogródkiem. Było dużo drzewek owocowych. No i taki świat był taki kolorowy. Ja bynajmniej tak to odczuwałam, bo w sensie wizualnym, że kolory drzew, jesień na przykład kolorowa, zbieranie orzechów laskowych, tam te owoce dojrzewające, taka swoboda. Poza tym też wracam bardzo myślami właśnie, jak jeździłam do dziadków, mieszkali na wsi. Dziadek pracował na kolei, babcia tam nie pracowała, no i gromada dzieci zawsze zjeżdżała się do dziadków. A ponieważ tam się zaprzyjaźniłam z tymi dziećmi, więc zawsze na mnie mówili tak, z miasta Łodzi przyjechała. Ja się bardzo denerwowałam, dlaczego podkreślali to z miasta Łodzi? No bo wiesz, z Łodzi to jest taki, wiesz, taki złodziej. Złodziej w sensie, że kradnie, a ty jesteś z miasta Łodzi. <laughs> To mnie tak śmieszyło bardzo. No i też ta swoboda.